Dzień dobry, Łukasz Malczyk, Unia Polskich Przedsiębiorców. Szanowni Państwo, dzisiejszym gościem jest Marta Becker, właścicielka Amazing Day, agencji eventowej i hostess. Witam Cię, Marto.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj do Państwa mówić. Tak piękny, słoneczny dzień. Taki właśnie dzień, jak jest agencja eventowa, aczkolwiek która w tym momencie no, dosyć mocno kuleje.
No właśnie, Marta, powiedz, jak to wygląda w Waszej branży, jak ta sytuacja pandemii wpłynęła na, na, wasz, właśnie na, na Waszą branżę, na Waszą kondycję i no jak jest teraz po odmrożeniu częściowym gospodarki?
Mówiąc szczerze, kiedy się obudziłam gdzieś w połowie lutego, poczułam coś już takiego mega niepokojącego, gdyż było coraz mniej zapytań, klienci mieli dłuższy czas decyzyjny, działo się jakieś takie dziwny niepokój tak naprawdę.
Mhm.
Zaczęły się odwoływane imprezy właśnie takie zagraniczne, coraz mniej też zapytań, jeśli chodzi o imprezy nasze targowe, konferencyjne, szkoleniowe w Polsce.
Mhm.
Coraz więcej firm zaczęło się wycofywać, coraz mniej miałam zaliczek, wpłat. Na początku marca byłam jeszcze w Barcelonie, jak wróciłam, to do mnie dzwoni, że jest pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce, a później już wszystko poleciało. Jednego dnia cieszyliśmy się, że wygraliśmy jakiś przetarg, drugiego dnia płakaliśmy, bo nagle cała gospodarka, no nie tylko polska, ale światowa stanęła w miejscu i mówiąc szczerze, zaczęło być coraz gorzej.
Mhm.
Jeszcze w marcu mieliśmy pewne przedsięwzięcia, natomiast już kwiecień, maj to był totalny zastój. Spadek obrotów firmy, porównując zeszły rok do tego roku, to jest sto procent tak naprawdę.
Mhm.
Faktycznie gdzieś tam teraz zaczęło się coś już delikatnie ruszać, ale z tymi odmrożeniami, obostrzeżeniami to jest nadal bardzo, bardzo ciężko. No nie ukrywajmy, to są imprezy masowe, koncerty, szkolenia, konferencje, targi.
Mhm.
Dużo firm się boi, boi się wysyłać swoich prezesów, boi się wysyłać zarząd na takie przedsięwzięcia, boi się organizować takie przedsięwzięcia dla swoich klientów, boi się uczestniczyć w targach. Nie ukrywajmy, że taki okres wakacyjny to jest takie trzydzieści do czterdziestu procent obrotów naszych całorocznych.
Mhm.
Kolejne takie, takie, takie duże obroty mamy na jesień, kiedy właśnie ma przyjść najprawdopodobniej druga fala, każdy nas straszy. Ja jestem optymistką, mam nadzieję, że tak nie będzie, aczkolwiek <laughs> no, różnie patrzę w tą przyszłość, bo jestem tak pół na pół, powiedzmy, już zaczynam być tak realnie patrząc, to, to mega się, powiedzmy, boję tego.
Tak. Słuchaj, powiedz, a jak konkurencja? Ja wiem, że no, cała branża ucierpiała, ale pewnie część firm po prostu tego okresu zamrożenia całkowitego nie przetrwało. Czy właśnie w waszej branży też jest to widoczne, że po tym lekkim odmrożeniu już te niektóre firmy już nie, nie powstaną i, i nie zaczną normalnie działać, tak jak, tak jak to było jeszcze w styczniu czy w lutym?
Tak, oczywiście. Ja mam, prowadzę taką malutką działalność, gdzie zatrudniam kilka osób na umowy cywilnoprawne, więc powiedzmy, że one miały postój, ale sporo firm jest takich dużych, które niestety musiały zwolnić pracowników.
Mhm.
Wiem, że nie będę tu mówiła nazwami, ale jedna z firm zwolniła dwadzieścia siedem osób właśnie w swojej firmie, także to są bardzo duże straty.
Tak.
No niektóre firmy to wykorzystały, na przykład jedna z agencji też, która robiła do tej pory eventy, zaczęła produkować przyłbice, więc jakby wykorzystała ten okres, no ale nie ukrywajmy, że to jest taki niewielki odsetek w porównaniu z tym, jak, jak cierpiliśmy i jakie duże ponieśliśmy straty.
Tak. Powiedz jeszcze, tak wrócimy do, troszeczkę do początku, czym Amazing Day tak de facto się zajmuje, jakie, jakie produkty macie, jakie usługi świadczycie?
Znaczy tak przede wszystkim świadczymy, poszukujemy osób, które mogłyby uświetnić Państwa event, od, począwszy od hostes, przez animatorów, promotorów, tancerki, baristów, barmanów, badania marketingowe, badamy opinię publiczną, badamy klientów i jakby jakie usługi chcieliby Państwo im zaprezentować.
Mhm. Mhm.
Robimy szkolenia, konferencje, zatrudniamy na targi, oprócz takich rzeczy merytorycznych czy technicznych, zajmujemy się szeroko rozumianą promocją, marketingiem, także wszystko, co jest związane właśnie z takimi eventami, wszystko to, co handel zarabia, marketing wydaje i my po prostu też w tym uczestniczymy.
Mhm. No to bardzo szeroka paleta usług, różnych, różnych właśnie produktów, ale wszystko to związane właśnie z eventami, z różnego rodzaju właśnie marketingowymi przedsięwzięciami. To niestety teraz kulało. Powiedz, czy już targi zaczynają być organizowane, już to zaczyna powoli funkcjonować?
Właśnie nie. Na początku było tak, że klienci jeszcze nie wycofywali zaliczek, a teraz już, już gdzieś tam te umowy są przetwarzane, bo mamy, niestety jest bardzo ciężko.
Mhm.
Większość targów została przeniesiona na jesień, na początku było tak, aczkolwiek teraz już dostajemy takie sygnały, że klienci zaczynają się wycofywać, rezygnować, gdyż wiedzą, że wystawienie się na targach to jest też bardzo duże przedsięwzięcie, bardzo duże pieniążki poniesione, a niestety tych klientów na pewno nie będzie tyle, co powinno być, także wydaje mi się, że targi w tym roku mogą się nawet nie odbyć, jeśli się odbędą, to może nawet właśnie przez, przez internet.
Mhm.
Teraz nawet dowiadywałam się, że właśnie już teraz takie, taka forma jest, że, że właśnie w ten sposób, ale nie wyobrażam sobie, jak mają się odbyć takie targi rolnicze na przykład, jakieś zwierzęta <laughs> mają być na przykład pokazywane przez internet.
Tak.
No nie wiem, jak to będzie funkcjonowało, aczkolwiek no, musimy ten czas przeczekać i gdzieś tam się ratować w jakiś sposób, aczkolwiek no mówię, są takie rzeczy, których się po prostu w ten sposób nie da. Zresztą takiego kontaktu z, z człowiekiem, czy takiej imprezy zorganizowanej, no niestety nie zastąpi nam komputer, czy, czy właśnie ta osoba po drugiej stronie, także no, czy pokazania jakiegoś tam materiału, czy, czy rzeczy, którą można przedstawić i pokazać na targach. No jest bardzo ciężko, no tak jak mówię, gdzieś tam w marcu, w kwietniu były jeszcze przesuwane na jesień, w tym momencie jest coraz więcej targów w ogóle odwoływanych, Także naprawdę <laughs> no jest, jest niepokojąco.
Mhm. No tak, bo zazwyczaj firmy, które planują różnego rodzaju właśnie targi, przedsięwzięcia, podpisują z wami kontrakty dużo, dużo wcześniej. Ja nie wiem, jaki to jest dokładnie okres czasu, ale wydaje mi się, że to jest kilka miesięcy przed organizacją tego typu imprezy.
Tak, kilka miesięcy, pół roku wcześniej, tak. Mhm, dokładnie.
Czyli co, teraz się szykujecie jakby już tak na przyszły rok? Myślisz, że w przyszłym roku już będzie to normalnie funkcjonowało?
Mam nadzieję, aczkolwiek niektóre firmy planują niektóre imprezy nawet na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
<laughs>
W obawie przed tym, co czeka właśnie w przyszłym roku. Mówię, czasami to są kwoty do kilkuset, kilku, nawet milionów, jeśli chodzi o takie imprezy większe, jak na przykład było euro. Ja miałam też wielu klientów, właśnie dużo imprez właśnie takich eventowych związanych z euro, które też zostały przeniesione, także naprawdę w obawie przed tym wszystkim klienci, no niektórzy już, już piszą do mnie: Pani Marto, no w przyszłym roku może nawet nie, może dopiero właśnie za dwa lata, bądźmy w kontakcie. <laughs> Także no, ja się jeszcze uśmiecham, ale już niedługo ten uśmiech pewnie zniknie z mojej twarzy.
No bo to dość długa perspektywa, prawda? Jeżeli ktoś mówi, spotkajmy się za dwa lata i wtedy coś będziemy mogli popracować, prawda? <laughs> No to jest, nie, nie jest wesołe. No ale taka, takie są realia. A powiedz, no rząd zaproponował pewne tarcze antykryzysowe. Czy twoja firma, twoja branża mogła z nich skorzystać? Jak to wyglądało?
Tak, oczywiście zniesienie składek zusowskich, te wszystkie tarcze, te wszystkie narzędzia pomocy, jeśli chodzi o zatrudnienie pracowników, jeśli chodzi o dofinansowanie części kosztów, o te pożyczki, mikropożyczki, o te, także tak, na, na pewno ja skorzystałam i wiem, że dużo, znaczy mówiąc szczerze, akurat no, jeśli chodzi o mnie, to faktycznie gdzieś tam mi to pomogło w jakiś sposób przetrwać, ale wiem, że no, osoby, które po prostu brakowało płynności finansowej, miały zatrudnienia zbyt dużo pracowników, do, na wynajem zbyt duże obiekty, no niestety to nie udało się.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Na tyle po prostu gdzieś tam nie pomogło to, żeby, żeby to nadal mogło funkcjonować. Także no, u mnie tak, ale wiem, że dużo większe firmy takie e, z dużym zapleczem pracowników i, i kosztów, które musiały ponosić każdego miesiąca, niestety poległy.
Powiedz, Marta, a jak duży to jest rynek w Polsce? Tak, wiesz, ta branża eventowa, właśnie hostess, ile firm w Polsce funkcjonowało? Czy, czy jest to, jesteś w stanie to oszacować?
No i powiem, <laughs> powiem Ci, że zadałeś mi faj-, ciekawe pytanie, bo nigdy się tym nie interesowałam, ale wydaje mi się, że jeszcze wiele lat temu to tak naprawdę wynajęcie hostessy to było takie troszeczkę nietuzinkowe i takie zastanawiające, kim jest hostessa i co właściwie ona powinna robić.
Mhm.
A teraz coraz więcej osób idzie w tym kierunku i coraz więcej tych właśnie marketing przede wszystkim coraz bardziej. Kiedyś to był bardziej handel, delikatnie jakieś taka jedna czy dwie osoby pracowały w marketingu, a teraz coraz więcej, więc wydaje mi się, że to jest coraz większa gałąź, ale jeśli chodzi o to, żeby powiedzieć w takiej liczbie, to nie chciałabym tego spalić i chyba raczej przemilczę to, bo, bo nie mam pojęcia, ile to może być, ale na pewno, na pewno coraz więcej tego było.
Mhm. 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 No tak. A właśnie, powiedz, właśnie kim jest hostessa? To może wielu osób ciekawić. Niektóre osoby mogą mieć jakieś błędne wyobrażenie. No, może ja mam na przykład takie, że hostessa to jest właśnie pani bądź pan, bo też z, hostes, z hostami spotykałem, którzy na przykład reklamują jakieś produkty w hipermarketach czy supermarketach.
Mhm.
Czy to właśnie jest hostessa?
To bardziej bym nazwała promotorką. Promotorką pewnych właśnie jakichś urządzeń, czy, czy właśnie produktów, czy narzędzi.
Mhm.
Hostessa bardziej może jest taką ambasadorką firmy, uczestniczy właśnie w jakichś takich targach, szkoleniach, jest, jest recepcjonistką, jest jakby taką twarzą, po prostu takim pierwszym, pierwszą osobą, która, która właśnie reprezentuje firmę na właśnie takich wydarzeniach, eventach.
Mhm. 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 Mhm.
Są też pole dancerki, które uczestniczą w imprezach firmowych, wtedy um, rozkręcają imprezę, także można to właśnie podzielić na takie promotorki, floor dancerki, hostessy, ale wszystko właściwie można wrzucić do jednego worka i po prostu nazwać to hostess, hostessingiem.
Mhm.
Tak.
Mhm. Rozumiem. A powiedz, czy w waszej branży zdarzają się również, czy pracują również mężczyźni, którzy, którzy są właśnie promotorami marek i, i tymi hostess, host, jak to właśnie nazwać, hostess?
Hostami, hostami, <laughs> hości, tak.
Hostami, hostami, tak.
Tak, oczywiście, że tak. Aczkolwiek mężczyźni bardziej się w takie rzeczy wstydzą i e, krępują, także mniej. Na pewno jest, jest bardziej, jeśli chodzi o taką właśnie branżę, to więcej dziewczyn, aczkolwiek coraz bardziej, coraz więcej widzę, zapytań właśnie widzę i coraz więcej chłopaków jest coraz bardziej odważnych i tak, i idziemy w tym kierunku, żeby, żeby tak, żeby to było tak pół na pół w końcu.
Mhm. Mhm. Powiedz, jakie plany na przyszłość? Jak planujesz dalej jakby pracować, działać, firmę rozwijać?
To znaczy tak, ja oprócz tego, że gdzieś tam mam tą agencję, to byłam też um, um, menadżerem dwóch klubów muzycznych i właściwie teraz też mam taki zastój, bo zarówno właśnie imprezy eventowe, jak i masowe, jak i także kluby muzyczne, wszystko stoimy w miejscu.
Mhm. No tak.
Mam nadzieję, w tym momencie jakby wysyłam oferty do firm, kontaktuję się z klientami, których, które do tej pory miałam, staram się robić nowe oferty, staram się gdzieś tam poszerzać moją firmę, szkolić się pod tym kątem, gdzieś tam słuchać sobie jakichś szkoleń, webinarów marketingowych.
Mhm.
A jeśli chodzi o moje przyszłe przedsięwzięcia, no to na razie nie chciałabym zapeszać, gdzieś tam mam klientów, którzy nadal zapewniają mnie, że będziemy uczestniczyli w tych imprezach targowych na jesień. Będę też być może obsługiwała Stal Gorzów pod kątem eventowo-marketingowym właśnie w przyszłym roku, teraz mamy już też rozmowy. Czekam na kolejną kampanię z marką jubilerską Yes, także no troszeczkę tych rzeczy, no i sporo imprez właśnie takich zakończeniowych, zwieńczających rok właśnie też, też sprzedażowych w galeriach też, też czekamy na takie właśnie większe rzeczy, bo na razie dyrektorzy galerii jeszcze nas wstrzymują, no ale no pomysłów sporo jest i sporo jest właśnie takich rzeczy w zawieszeniu, które gdzieś tam są w chmurze i po prostu miejmy nadzieję, że, że uda się to, że w końcu będzie dobrze.
Mhm. Okej, a czy już jest wiadomo, kiedy będą, wystartują imprezy masowe? No właśnie przykładem tutaj są te kluby, których jesteś menadżerem, czy, czy jakieś koncerty, czy, czy już słyszałaś może? Masz jakieś przecieki, kiedy to mogłoby wystartować po, z powrotem?
Coś słyszałam, że od pierwszego września mają być imprezy ponad pięćset osób, aczkolwiek no, to jest jeszcze troszkę mało, jeśli chodzi o takie imprezy typowo masowe czy koncerty, a nawet imprezy w takich klubach, gdzieś w klubie, w którym aktualnie, którym aktualnie się zajmuję, mieści około osiemset do dziewięciuset osób, także no, myślę, że, że moi szefowie nie, nie decydują się na otwarcie przy, przy pięciuset osób i jeszcze przy jakichś ostrzeżeniach typu maseczki, czy tam jakaś odległość, albo no jeszcze wiadomo, taka dezynfekacja rąk czy, czy cokolwiek, to wiadomo jeszcze tak, ale nie wiem, no nie wyobrażam sobie na przykład być w klubie w maseczce i nie wydaje mi się, aczkolwiek powiem szczerze, że dużo osób nas cały czas wspiera, pisze na naszym fanpage'u, że już by chciało przyjść, więc wydaje mi się, że ludzie są tak złachnieni takich imprez, tego kontaktu z człowiekiem, zważywszy na to, że jest lato i te imprezy plenerowe, które powinny teraz się odbywać, że myślę, że może byłoby sporo osób, które by przyszły, aczkolwiek mówię, pięćset osób to jeszcze będzie zbyt mało i wydaje mi się, że no bardzo, bardzo mocno boję się, że to będzie dopiero przyszły rok.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Marta, powiedz, oglądają nas potencjalni twoi klienci, przedsiębiorcy. Jak można znaleźć twoją firmę, jak można się skontaktować z twoją firmą, by właśnie nawiązać współpracę?
Można pisać sobie w, albo przez LinkedIn, znaleźć mnie Marta Becker i po prostu napisać, aczkolwiek albo można na fanpage'u moim. Powiem tak, gdzieś tam nigdy się szczególnie nie ogłaszałam, zazwyczaj gdzieś to było tak B dwa B, pracowałam kiedyś jako hostessa, modelka, zdobywałam w ten sposób dużo klientów i oni mnie tak gdzieś dalej polecali.
Mhm.
Na marketing nie stawiałam wtedy jeszcze, teraz gdzieś widzę, że, że popełniałam pewne błędy i teraz które staram się korygować, więc albo po prostu wpisać sobie Amazing Day właśnie na Facebooku i tam właśnie znaleźć mojego fanpage'a, albo gdzieś tam na LinkedIn mnie poszukać i ja też wyślę portfolio z hostessami, moje realizacje, dużo listów wspaniałych referencyjnych, które też udało mi się teraz uzyskać od firm, które pracowałam, dla których, bo to był taki okres, gdzie, gdzie starałam się właśnie coś tam dodatkowo rozbudować, także w ten sposób zachęcam.
Mhm. Mhm.
Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem była Marta Becker, właścicielka firmy Amazing Day. Dziękuję Ci, Marto, za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.
Zapraszam na kolejne ciekawe rozmowy. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania naszego konta na YouTube i Facebooku. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już wkrótce.
Dziękuję pięknie.